Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy wielkanocny mazurek. Mam tutaj kruche ciasto, które przepis znajduje się na moim kanale. Ciasto dzielimy na trzy części. Jedną część zostawiamy, a dwie części będziemy wałkować i przełożymy na blaszkę, którą już mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ja nie mam formy jajka, ale chciałabym zrobić kształt mazurka w kształcie jajka, więc będę formować, wałkować i formować. Pieczemy dwa placki i tak ja się tak staram nadać kształt jajka. Mazurek jest słodkim ciastem. No, powiedzmy, że tak wygląda jajko. I przełożymy na blaszkę i zrobimy następne jajko. Należy również rozwałkować i no musimy pamiętać, aby te nasze placki były równe, ponieważ my je będziemy smarować ulubionym dżemem, marmoladą, powidłami. Zależy, kto co w domu ma i co bardzo lubi. W moim przypadku są to powidła. Ja bardzo lubię powidła. I podkreślamy smak naszego mazurka. Będziemy dekorować migdałkami i zrobiłam lukier z soczku i z cukru pudru. No, tak to mniej więcej wygląda. I teraz też to przełożę sobie. Tak wyglądają nasze mazurki, takie w kształcie jajka. I teraz jeszcze nad jednym mazurku muszę zrobić taki wianuszek, ponieważ ja to tak bardzo dokładnie Położymy na ciasto i zrobimy brzeg naszego mazurka. Tylko ten brzeg będziemy robić w jednym cieście, tym drugim nie. Może żeby to było widać, to ja może tu dam. I tutaj robimy brzeg mazurka. Tak. Tu jeszcze mam jedno. I tu należy to połączyć. I już mamy brzeg zrobiony. I teraz możemy to zrobić widelcem, jak nie umiemy, a możemy to po prostu ręcznie zrobić. Tak dociskamy palcami i wychodzi nam brzeg. Ja to tak dociskam palcami i wychodzi mi brzeg. I ciasto na mazurek powędruje do piekarnika. Tak przygotowane ciasto na mazurka do piekarnika na 20 minut w 180 stopniach. I tak oto wyglądają placki, z których zrobimy mazurek. Mam tutaj mój ulubiony dżem. Smarujemy. Mazurki składamy na ciepło, ponieważ lepiej rozprowadza się lukier. I teraz dociskamy i już mamy złożony mazurek. Ja tutaj mam 3 łyżki cukru pudru i łyżkę soczku, powiedzmy zielonego. I teraz wylewamy lukier na Nasz mazurek i równomiernie należy to rozprowadzić. Jeżeli ciasto jest ciepłe, to nie ma żadnego problemu, ponieważ lukier się rozpuści. I lukier mamy rozprowadzony. Tutaj mam migdały, które zaleję wodą i obiorę. Będzie mi potrzeba kilka migdałków, dosłownie kilka. I zostawiamy na parę minut i obierzemy migdały. A tutaj mam 1/3 kostki, tabliczki czekolady i łyżeczkę śmietanki. To należy podgrzać w garnku z wodą. Boki naszego mazurka obsypiemy krojonymi migdałkami. No, czekolada już się rozpuszcza, ale jeszcze chwileczkę. Tymczasem obiorę sobie migdałki, z których zrobimy dekorację. Już mi dekoracja sama się zrobiła. To wystarczy kilka migdałków. Można też podzielić je na pół. Można do lukru dodać soku z buraków, wtedy będzie lukier czerwony, ale ja sobie wymyśliłam, że sobie dołożę soku zielonego i będę miała lukier zielony.
Należy końcóweczkę delikatnie odciąć tej naszej polewy i trzeba pamiętać, że worki muszą być dosyć mocne, ponieważ jak jest słaby worek, to to nam pęknie. I teraz będziemy dekorować naszego mazurka. I tak oto wygląda nasz mazurek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.